A teraz kolejna z gier improwizowanych, kurczę, chyba nasza ulubiona. W tej choćby sali graliśmy ją do tej pory z dwa razy, więc pytania. Zapraszam serdecznie moich kolegów i koleżankę do, do utworzenia szpalerku artystyczno-scenicznego, tutaj właśnie na tym specjalnie wyznaczonym y, miejscu. Ten szpalerek przyda nam się dlatego, bo za chwilkę dwie osoby spośród nas będą na żywo improwizowały scenkę, ale będą mogły używać do niej tylko i wyłącznie pytań. Jeśli ktoś za długo się zastanawia albo mówi zdanie twierdzące, to widownia kogoś takiego wybucza. Poproszę o próbkę buczenia. Jesteście fantastyczni, pozytywnie nastawieni i w ogóle. Taki wybuczony delikwent idzie na koniec, szpalerka zastępuje go albo ją następna z nas. Robimy nową scenkę, też tylko i wyłącznie używając pytań. Co jakiś czas będziemy zmieniać miejsce akcji, tak żeby w ogóle było fajnie. Więc na początku z tym oto młodym przystojniaczkiem zrobimy scenkę, a wy wymyślcie miejsce akcji dla niej. Łazienka. Zacznijmy od tego, a potem będziemy wychodzić do innych pomieszczeń.
Panie sąsiedzie, co pan robi w mojej łazience?
Drogi Januszu, czy nie wiesz, że wezwała mnie twoja żona?
Moja żona, która nie żyje od pięciu lat?
Czy nie wierzysz w duchy?
Ona cię wezwała jako duch do mojej łazienki, żebyś podał jej mydło?
Czy uwierzysz, że kiedy brałem prysznic w swoim mieszkaniu, usłyszałem jej głos z telefonu? Tego prysznicowego?
A czemu nie zadzwoniła do mnie?
Może akurat nie brał pan prysznica, drogi sąsiedzie.
Czy ja, panie hydrauliku, widziałem pana rowek?
Czy pan się spodziewał, że przyślą tutaj do pana hydraulika bez rowka?
Czy nie ma pan może chociaż jakiegoś paska, żeby nie obrzydzać widoku moim dzieciom?
Czy wie pan, jak trudno zakryć taki rów?
Czy mógłbym próbować czymkolwiek, ręcznikiem choćby się owinąć?
Spróbuję.
To mówi pan, że naprawia pan kolanka.
Czy widziała pani te same filmy, co ja?
O które e, konkretne tytuły się panu rozchodzi?
Czy wie pani Zemsta Hydraulika cztery?
Czyli będą koledzy?
Łazienka się nam wyczerpała. Nowe miejsce akcji. W ZUS-ie! Zrobić kierowniczce kawy?
A gdzie pączek?
Powiedz po pączek?
Nie wiesz, ciole, że to się odmienia?
Powiedz po pączka?
Wow, super, dobrze, że jesteś prezesem.
Wow.
Czy to pan jest prezesem zusu?
Tak, a co?
Czy wie pan, że ja tak kocham pańską instytucję, że przygotowałem laurkę?
Mógłby pan ją zaprezentować?
Czy pan jej nie widzi?
Czy pan nie wie, że prezes zusu jest niewidomy?
Jak to się stało, prezesie?
Pamięta pan drugą wojnę światową?
Kiedy to było?
To nie wtedy.
Czemu wszystkich okradacie?
No taki mamy pomysł na biznes.
Dobra, kolejne miejsce.
Co to?
Mecz w Radomiu, mecz hokejowy.
O.
Mają lodowisko? Podasz krążek? I tak jeszcze w reprezentacji właśnie.
Czy mamy, możemy założyć, że już mecz hokejowy jest
Taka świetna byłam.
Tak, tak. Nowe miejsce. W Kostnicy. Czujesz?
Jadłam kapuśniak sobie.
Czy to pan zamawiał pizzę?
Może pan położyć koło otwartego brzucha?
A nie wpadnie?
A jak wpadnie, to co?
A będzie pan jadł z sosem?
A chciałby pan spróbować?
A jak się nazywa ten sos?
Smarował? <laughs> Smarował pan kiedyś trzustkowym kawałek pizzy?
Co to tak sztywno?
To pan jest ten tym słynnym komikiem, który rozwesela smutasów w kostnicach?
Czy to pan jest tym smutasem, czy tego otwartego gościa mam rozśmieszyć?
Mógłby pan spróbować mnie i jego?
Znacie się?
Ale to już jest początek dowcipu?
No to co, kolejne miejsce, bo ja już tu leżałam. Zakrystia.
Oho.
Księże proboszczu,
Po czym mnie poznałaś? Mimo stroju Batmana.
a czy to nie pomysł kostiumowy na nasz bal kostiumowy z okazji pierwszego listopada?
Jejku, siostro, jesteś tak inteligentna. Co ty robisz w zakonie?
No właśnie ja w tej sprawie przyszłam. To nie było pytanie.
A, a czy słyszał ksiądz o takiej idei MacCharge?
Co to jest?
Czy wie pan, że po prostu można przyjechać na mszę nie, wysi- nie, nie wysiadając z samochodu?
Czyli przejeżdżając obok kościoła odprawiam mszę? Ile trzeba jechać na godzinę?
Czy wie pan, że największy problem jest z podawaniem hostii?
Czy mógłby pan mówić per ksiądz?
Dlaczego?
Nie wie pan, kim jestem?
Jest pan per?
<laughs> Taki ksiądz ze Sztokholma.
Wzrok, wzrok set, kurde.
Wzrok.
Jestem nergalem, mogę tu być?
A nie wiesz, że to miejsce jest otwarte dla wszystkich poza tobą?
A co do mnie macie?
A czego my do ciebie nie mamy? Czemu drzesz nasze książki?
No bo to może można było lepiej zredagować. <laughs> Nie wiem, czy U było...
Czy chciałby ksiądz proboszcz przyjąć Jezusa?
A on chodzi po kolędzie, czy... Dla...
Pani siostro, mam już wejść?
<laughs> Wleć, Batmanie.
Oho.
A, ciul. <laughs>
Przepraszam. Nowe miejsce, bo tutaj, <laughs> no wiecie sami. Apteka? Apteka w samolocie. Czy ja nie słyszałem apteki?
Apteka w samolocie?
Nie, zróbmy normalnie aptekę po prostu.
Nie, nie, nie.
Dobra.
Apteka.
Apteka. Czy ma pan taką tabletkę zieloną, w czerwone prążki, co uspokaja to?
A po co panu
Chce pan kawy? Albo amfetaminy? Mógłby pan szybciej?
poszukam na zapleczu.
Czy pan nie wie, że ja jestem neurochirurgiem?
Dawaj czopki, to jest napad. Fikasz?
Dziękujemy bardzo. <laughs>
Cip, cip, cip. Taś, taś, taś. Taś, taś. Krowy, krowy. Gdzie jest poród? Cip, cip, cip. Cip, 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 taś, taś, taś. Mua, mua, mua.
Proszę pana, to jest wiejska, ale tylko z nazwy.
Jestem wyszłem. Znaczy jestem przyszłem. Jestem poszłem, o! Jestem poszłem. Mahatma latam, posieł.
Proszę pana,
Mhm.
a skąd pan jest?
Kindyzyn.
Skąd?
Kindyzyn.
Nie kojarzę.
No jak, obok Gliwic. Kindyzyn, baranie.
A, Kędzierzyn Koźle.
Oczy zwisajcie. Wiście, oczywiście, o, oczywiście.
Mhm.
Tak.
A, a w ogóle czemu pan do nas przyjechał?
Za murzynkiem. Za babeczką. Jeszcze mi się ciasta mylą, <laughs> prawda?
Za, za babeczką, czyli za, kobie- za żoną.
Za babeczką przyjechałem. Za żoną!
Za żoną, roz...
Za żoną.
Mhm.
Znalezioną, za żoną.
<laughs> Rozumiem. I to ona pożycza ci ciuchy?
<laughs> Nie, nie pożycza ciciuchów. Ciciuchy są na stałe, są niepożyczalne.
Nie. Ci ciuchy.
No ciciuchy, mua.
Ja pytam, czy ona pożycza ci ciuchy, czy...
No nie pożycza ciciuchów przecież tłumaczę, no.
No.
Ciciuchy są na stałe, nie pożycza ciciuchów, nie pożycza siutuchów. Ty też siusiocha nie pożyczasz, no. Byś pożyczył siusiocha, byś nie siusiochał przecież. Już normalna kobieta, no.
Dobrze. Dobrze, to... Jak mogę panu pomóc, panie Bin Laden?
Co?
No tak się u nas tylko mówi, no.
Co za dupek.
Słucham?
Tak się tylko u nas mówi, no. Dobrze. Pańska świnia. Znaczy, proszę pana.
Mhm.
Ja zostałem przyszłem. Przyszłem, poszłem. Ja zostałem poszłem. Posiedłem, o! Ja zostałem posiedłem, żeby te wszystkie tutaj krowy znaleźć. I nie mogę znaleźć krowów w ogóle.
Ale jakich krów?
No, i wszystkich krow yy, świętych takich.
A po co panu te święte krowy?
Żeby móc je potem ci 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 ci.
Co robić?
Ci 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 ci. Ci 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 ci. O, święta krowa w kropki bordo, o tak. Wymiona, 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 wymiona. Narodziny.
Ale tu nie ma żadnych krów.
No jak to? Przecież wszyscy mi mówią, że, że święte krowy w Polsce są tylko w Sejmie.
Proszę pana, ja to już komuś dzisiaj mówiłem, że Sejm to nie jest żaden kabaret, tylko poważna instytucja.
A ja słyszałem, że shame to po angielsku wstyd. Przypadek? Proszę państwa, proszę państwa, proszę państwa, jak myślicie, kto ma na świecie władzę? Nie naraz wszyscy spokojnie. Putin. <laughs> Ostatnio modna odpowiedź. Słuchajcie, Putin, czyli jakiś prezydent, prawda? Ludzie zawsze myślą, że jakiś prezydent, cesarz, król, premier. To jest nieprawda. Władzę ma zawsze tylko i wyłącznie portier. O, dzień dobry.
O, do widzenia.
Mhm. No, no, no pewnie, no jasne, no, kochanie, no jasne, że tak, ale teraz weź mi powiedz, jak poszedł mi casting do tego filmu? A, nie, czekaj, moment, wróć, że co? Że niby ja proponowałam seks w zamian za rolę. No przecież to jest bezczelność. To jest absolutna bez, przecież dobrze wiesz, że już tego nie robię. Nie, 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 mój drogi. To przedwczoraj to było do reklamy chipsów. Nie, to, to Nowak spieprzył. Tego musisz natychmiast wyrzucić. No co mnie obchodzi, że on ma czwórkę dzieci? No to, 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 to... To niech wybierze najsłabsze i nim nakarmi resztę. <laughs> Oddzwonię. E, chciałabym kluczyk do siedemnastki.
Tak? A ja, żeby nie było głodu.
<laughs> Widzę, że z pana to taki śmieszek jest.
A ja widzę, że z pani taki grubasek.
Słucham?
Oho, i to za głuchy grubasek. To pewnie od żarcia tego całego smalcu. Wyhamuj trochę, świnko! O, nie.
Ojejka, aż mi się pana żal zrobiło.
O, dziękuję.
Przecież, biedaku, się najwyraźniej nie zorientowałeś, z kim ty masz zaszczyt rozmawiać.
No nie.
No to proszę wytężyć tę tępę ślipia. Proszę wyzumować obiekt, ogarnąć fopa, no, o ile rozumiesz, co mówię.
Wow! Janusz Gajos. No panie Janku, ten wasz serial o czołgach? Uhuhu. Ale chyba już od dawna nie kręcicie nowych odcinków, a pan ciągle w hełmofonie na głowie.
<laughs> Posłuchaj mnie, zapijaczony ryju.
O!
W garderobie został scenariusz. Jak ja nie odzyskam tekstu, to nie nauczę się roli. I co zrobi reżyser? Się zdenerwuje.
Więc tu chodzi o scenariusz?
Proszę pana, tu chodzi o scenariusz.
To jest bardzo poważna kwestia.
Przecież to jest absolutnie poważna kwestia.
Jezus Maria, ja mam ją tak głęboko w dupie.
Ja liczę do trzech.
Do trzech? Szacun.
Dobrze, sam się o to prosiłeś, cieciu. Zatem teraz dzwonię do szefa, a ty gnoju wylatujesz.
W, w. Proszę się tak nie denerwować i mi nie grozić. Nie tylko pani. Sypia z dyrektorem.
Cześć, Andrzej.
Cześć, Bartek.
To co?
Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa w specjalnym wydaniu wiadomości. Już za chwilę z Półwyspu Helskiego w stronę Marsa wystartuje pierwszy polski statek kosmiczny. O tak, Jan Paweł drugi już jest gotowy do startu. Już lśni cały biało-czerwony na tle wschodzącego słońca. Boże jedyny, jakiż to jest piękny widok. Połączmy się z naszymi dzielnymi kosmonautami. Halo, halo!
Kurwa, chyba nie wziąłem skarpetów. Ty, to ja teraz bez sensu targam sandały, co?
Najwyraźniej mamy jakieś problemy z połączeniem. Halo, halo?
Ty, Bartek, a w ogóle mi powiedz, ty, czemu Mars, a nie na przykład Saturn? Saturna byśmy sobie po telewizorze przywieźli.
Halo, halo?
Halo?
O, nawiązaliśmy połączenie. Zna...
Halo?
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 Czy pan mnie słyszy? Halo?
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 Halo, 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 halo.
Halo, halo?
Halo, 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 is it me looking for?
Przepraszam, czy, czy pan mnie słyszy?
Halo? Halo, halo?
Halo? Halo! Halo! No halo, no!
Żartowałem.
Niemożliwe.
Mobilki, mobilki, jak tam ścieżka na Marsa?
Bardzo się cieszę, że panowie w szampańskich nastrojach. Panowie, o której startujecie i dlaczego macie już sto sześćdziesiąt minut opóźnienia?
To jest polski kosmiczny prom. P K P.
My lecimy na Marsa, a mamy przesiadkę w Iławie.
A w sraczu trzeba pompować wodę pedałem.
Ej, no stary, jesteśmy w telewizji, jakieś inne słowo, no.
W sraczu trzeba pompować wodę gejem.
Bagażnik papieża Polaka załadowany jest po brzegi. E, Zdradźmy naszym widzom, jakie prezenty, jakie niespodzianki wieziemy obcym cywilizacjom.
No, większość Polaków na pytanie, co chcemy dać obcym, odpowiedziała, że w p***ol. Na drugim miejscu była wódka. My wieziemy jeszcze kawę i rajstopy.
A czy jest coś jeszcze, co wystrzelimy w kosmos?
Tak, cały nakład nowej płyty Michała Wiśniewskiego.
Ludzie, kochani, ludzie! Zenek, ty patrz! Patrz, jakie to lotnisko jest wielkie, ty! Jak Tesco!
Nie mogę teraz gadać, za granicą jestem. No, dobra, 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 nie mogę gadać teraz, no, no, no pa. Babcia nie żyje. Kurde, złoty sześćdziesiąt, no.
Kazik, ale moja babcia czy twoja?
Nie wiem. No to już z Polski zadzwonię.
Dobra.
Byle nam się tylko ta owca nie udusiła.
Jaka owca?
No co wieziemy w walizce twojej matce?
My wieziemy w wali... Mojej mamusi?
No przecież cały czas ględziła, żeby jej owcę przywieźć.
Kiedy?
No się sto razy pytałem, co jej przywieźć z Londonu. To mówiła, dla mnie nic, najwyżej owce, a najlepiej barana.
Owoce! A najlepiej banana! Nana, nie rana, na, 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 ty ciole, ty!
Bo ona gada braillem!
Brajle.
O jak ona międoli tym swoim jęzorem, to ja nie wiem, czy, on, czy ona gada, czy się myje.
Się myje się. Po co by mojej mamusi było w mieszkaniu wielkie, śmierdzące, włochate bydle?
Ciągnie swój do swego.
Swój do swego, swój do... Wystarczy, że ojciec jest. Po co by jej jeszcze była owca? Co ona jest, juchas? A co będzie, jak ona zdechnie?
No to się teście ucieszy.
O owcy mówię! Stała będzie. Nie wiem, pod bluzkę wsadzę. O, i powiem, że jestem w ciąży. Jak jest dziewiąty miesiąc?
September.
Bo będzie działać.
No dobra.
Next, please.
O, kurde. Dobra, Jagoda.
Hello.
Hello, hello, hello. Jagoda, ja go zagadam, tak? Ja go, ja go zagadam.
Uh, is this your only suitcase?
Okej, thank you.
Uh, excuse me. Uh, I asked if this is your only suitcase.
Dobra, Jagoda, zagadałem ile mogłem. Teraz jesteśmy w
Your only suitcase?
Chyba mu o jakieś sutki chodzi.
Nie szeptaj, Jagoda, teraz nie szeptaj, bo się zaraz debil zorientuje, że coś jest nie tak, rozumiesz? Prosto w twarz, prosto to. Patrz, jaki czujny debil, zobacz, patrz. Skąd cię wzięli, pajacu, co, z czeskiego porno?
Nie, ze Szczecina. Czy to jest państwa jedyna walizka? Ja będę musiał ją otworzyć.
Jagoda, to jest Polak!
To czym go chcesz przekupić?
Nie wiem, no co ja mam, co mam, no pilota wziąłem z hotelu.
Żeś pilota z hotelu buchnął!
No co się stanie, jak im jeden pilot zginie? Nam więcej podczas wojny zginęło.
Jezus Maria, co to jest za ohyda?
No i znalazł twoją bieliznę, Jagoda, no.
Przecież ja tu widzę barana!
O, i twoje zdjęcie.
Przepraszam, czy, czy państwo próbują przewieźć żywe zwierzę?
Proszę pana, jakie żywe zwierzę? Przecież to jest pluszak dla dzieciaka, no.
To jest pluszak?
No tak, to jest takie, takie na baterię, taka zabawka, no o.
Zabawka. A niby, a, a niby gdzie się wsadza te baterie?
No tu z tyłu jest taki otwór.
O.
<laughs>
A, a, ale co ona robi, jak się wsadzi te baterie?
Na pewno duże oczy.
Hmm. E, proszę pana, przecież to wygląda jak żywe.
To, to wygląda jak żywe, ale to nie jest żywe, to jest takie japońskie cudeńko, wie pan. To jest taka zabawka edukacyjna, wie pan, pan ją naciska, a ona odpowiada na pytania. No mogę panu pokazać.
Tak? No bardzo proszę.
E, druga litera alfabetu.
B.
A.
E.
E, najzdrowsza witamina.
B. Fajne.
No.
E, hmm. Kto napisał Potop? B. A widzi pan, coś się zacięło.
No, no.
E, kto napisał Potop? B. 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 Sienkiewicz! Naprawdę? Naprawdę fajna zabawka. O, aż tu jej bateria wypadła. No dobra, to co, to w takim razie niech państwo to zabierają. Miłego lotu, proszę pozdrowić ojczyznę.
Lepiej byście Bin Ladena szukali, a nie się porządnych ludzi czepiać.
Ale, proszę panią, Ben, Bin Laden nie żyje.
O! Jojo, o Chopinie też tak gadali, co? Cały zeszły rok koncertował. Cały zeszły rok koncertował.
Drodzy Państwo, w naszej limowej karierze, a szczególnie w ciągu ostatnich lat, często improwizowaliśmy. Bardzo to lubimy. Zwykliśmy improwizować gry improwizowane. Te słowo improwizacja już padło tutaj zdecydowanie za dużo razy, za co przepraszam. I teraz też pokażemy wam jedną z tych, które grywaliśmy. Ona nazywa się Dwugłowy Profesor. Zapraszam zainteresowanych.
E, więc witam bardzo serdecznie. Oto profesor tutaj na tej, na tej ławie, na tym krześle, na tym jednym i drugim krześle siedzi sobie dwugłowy profesor. To jest jedna osoba, ale ma dwie głowy i musicie wiedzieć, że dość dziwnie komunikuje się ze światem. Bo ten profesor mówi w ten sposób, że każda głowa mówi po jednym słowie w każdym zdaniu, które on wypowiada. Zaraz zobaczycie, jak, jak, jak to wygląda. Profesorze, jak się pan czuje?
Proszę
Pana
nie końca określić stan.
do potrafię swój, bo
Jestem,
pijany.
No i on tak działa mniej więcej. Moi drodzy, teraz na bieżąco wymyślimy sobie tutaj, z jakiej dziedziny to jest profesor. Może być coś dziwnego, to nie musi być jakaś taka dziedzina naukowa, to może być coś głupiego, banalnego, cokolwiek byście chcieli. E, z czego to może być profesor? Śmiało. Seksuolog, no. <laughs> Chce się pan czegoś dowiedzieć, rozumiem. <laughs> Dobra, mamy seksuologa, co jeszcze? Dendrolog? No, mamy dendrologa, dobra. To już brzmi nieźle, chociaż można to połączyć. <laughs> Dobra, czy coś... Nie, rozumiem, że to jest ten sektor, mówi, nie, my dzisiaj jeszcze nie bierzemy... Co, co? Weterynarz, czyli ogólnie lubicie badać po prostu. Seksuolog, dendrolog to akurat nie do końca bada, ale czasami też lubi. Jako dzięcioł. Nie pytam się, kim jesteś. <laughs> Tylko, dobrze, to może w takim razie gościu w oksach tutaj, śmiało. Dendrolog, seksuolog czy weterynarz? Weterynarz. Czy ma jakąś specjalizację? Jakie zwierzątka, albo tam wiesz. Co, co? Krowy, no czyli dobra, okej. Słuchajcie, w takim razie mamy e, weterynarza od krów głównie, ale oczywiście możemy też szaleć po innych e, zwierzątkach. Teraz wyobraźmy sobie, że jesteśmy na jakimś takim, na jakiejś takiej konferencji prasowej tego oto profesora. Możecie zadać mu pyta- pytania różne. O krowy, o weterynarię. Możecie się dowiedzieć, czego tylko chcecie. I najważniejsze jest to, że nie zagniecie go żadnym pytaniem. Nie ma pytania, na które on nie odpowie. Korzystajcie z tego śmiało. Spokojnie, nie wszyscy naraz. Jak to jest odbierać poród?
ale pan poród.
Pyta o cielęcia.
Krowa dosyć
Ma wąski
światopogląd.
Dlatego porodu
Podczas chamieje,
strasznie kopie, ślini,
przeklina, pluje się także
a drapie
raciczkami
o
fartuch.
ja
Podchodzę takiej ze
do krowy sobą w zgodzie.
śpiewam,
Tańczę.
balsamuję.
Krowa
Po
chwili
akceptuję i
mnie. Razem
rodzimy.
cielę.
A pan jak, pan jak tam fajnie siedzi taki... Nie wierzę, nie? Dobrze, śmiało, następne pytanie. <laughs> Czy krowy boją się cyganów? Czy krowy boją się cyganów?
O!
Widzę pan z...
Że obeznany cyganami.
Pamiętam
Jesień dziewięćset
tysiąc dziewięćdziesiątego
piątego.
szóstego
Cygan,
Michał
tramwaj,
liście
akordeon.
aż na stoi.
Nagle w przystanku krowa.
Patrzy
I wierzy.
nie tam tramwaju cygan.
W jest. Zaczęła
Płakać.
cygan
Patrzy krowę, śpiewa.
na i boję!
Się e,
Boję! Wskoczył kasownik,
na spadł się akordeon.
potłukł i
Dziękuję bardzo.